Z nami trener drużyny z Wysokiej, Michał Szalski. Trenerze, wydaje się, tak z trybun to wyglądało, że wasz pomysł na początku był taki, żeby kompaktowo stanąć w obronie i spróbować wyprowadzać kontry. Czy tak to faktycznie miało wyglądać?
No tak, nie ma co ukrywać. Przeszliśmy dzisiaj z takim składem. Wiedzieliśmy, że no nie możemy się odkryć za bardzo z Piłą. Młodzi zawodnicy w połączeniu z doświadczeniem, przy pewnie dużo ilościach treningów, no by nas po prostu, można powiedzieć, zajechali. Musieliśmy grać z kontry. No, myślałem, że coś się uda, ale jedna pierwsza bramka, która po naszym błędzie wpadła. No i trudno. No, wygrał zespół oczywiście lepszy, zdecydowanie. Mówię, graliśmy tak, jak potrafiliśmy i tym, co przyjęliśmy dzisiaj nad składem.
No wydaje się, że, że ten plan trochę się też nie powiódł, bo dość szybko bramkę jednak straciliście.
Tak, oczywiście, wiadomo, jak gdy dobrze się bronisz, zespół, który bije w mur, też traci cierpliwość, tak? No, miałem, mieliśmy nadzieję, że przetrwamy tą drugą połowę i w drugiej coś może się, tam coś może się znajdzie w przodzie. No niestety, no, no trudno, no mówię, zespół wygrał lepszy, gratulacje dla Piły, tak? Bardzo fajnie, wymienność tych, tych pozycji, super, naprawdę.
No ale wydaje się, że odprawę, że, że te piętnaście minut w szatni bardzo dobrze pan przepracował, bo jak wyszliście na drugą połowę, to nawet udało wam się na parę minut zepchnąć K P Piła do, do obrony. No i powiem, że na trybunach trochę śmierdziało tym remisem.
Czułem ogólnie właśnie, jak tak biegałem tutaj w środku, mówię, że coś chyba <laughs> może zaraz ukuć. Czułem, że właśnie, że złapaliśmy ten moment właśnie, że no szkoda, że tego nie wykorzystaliśmy, no ale no, chyba w drugiej nawet nie oddaliśmy celnego strzału, więc no, nie wygrasz meczu, jak nie oddajesz strzałów.
Nasi szpiedzy mówili, że trener Michał Szalski trzeba bardzo uważać, bo szesnasty metr, uderzenie po długim słupku i mogą być problemy. Na szczęście nie tym razem.
No miałem jedną, znaczy bym miał okazję, może gdybym dostał wycofniętą piłkę, nie udało się. No jest, no dobrze się czuję, jak mamy strzał z dystansu, no ale no trudno, też nie udałem, nie miałem w ogóle celnego strzału, więc no nic nie wejdzie, no, no trudno, no się mówi. Trzeba teraz do drugiego meczu podejść z Budzyniem. No zobaczymy, następny mecz ciężki, październik mamy same takie mecze z górnej półki, no ale trzeba walczyć, no nic, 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 nic za darmo nie dostaniesz.
No ale wydaje się, że wam te mecze z tymi drużynami dobrymi wcale tak źle nie idą, bo wygrana i, i z Krzyżem, i wygraliście z Lubaszem, e, bardzo dobrze walczyliście z Polonią Jastrowie, także wydaje się, że, że ta kon-, te, te, te kompaktowa obrona i kontra, że, że, to, że to działa.
Tak, no ja też muszę tak powiedzieć, wiadomo, za tydzień nie wiem, jaki będę miał skład, tak, bo wiadomo, to my jesteśmy zespołem amator, amatorskim, zaraz się dowiem w piątek, że kogoś nie będzie z pierwszego składu i muszę znowu myśleć, jak ustawić zespół, tak? Wiadomo, też bym chciał grać wysoko, no ale trzeba mieć dużo zdrowia, my też trenujemy dwa razy, może nieraz tam ktoś przyjdzie to raz, tak? No mówię, zespół amatorski, ale jak pan mówi, no to z lepszymi zespołami nam się gra dużo lepiej, tak? Może też ambicja chłopaków, chęć pokazania się. No zobaczymy, na pewno z Budzyniem gramy u siebie, to my będziemy dyktować warunki, tak? No i na pewno tak będzie.
A niech pan jeszcze powie, a o co gra Wysoka? Bo e, początek bardzo dobry, w pierwszym meczu wygrana, później kilka porażek, ostatnie dwa, dwa mecze przed przyjazdem do Piły też wygrane. Jakieś cele sobie stawiacie, czy, czy z meczu na mecz?
E, ogólnie cele y, mamy miejsce od pierwszego do szóstego, tak? Wiadomo, chcemy walczyć o, o pierwsze miejsce, a to też musi się wiązać z organizacją. My też chcemy jakby, żeby zespół przyjeżdżał do nas na ładne boisko, tak? No, od tylu lat to boisko jest tragedia, więc to też jest dla nas jakiś tam w cudzysłowie upokorzenie, tak? piętnaście lat gramy na tym samym boisku, nic się nie zmienia, to też nas boli, a chcemy wiadomo, żeby zespoły z boku przyjeżdżały na dobre boisko, tak? I pewnie byśmy też grali o wyższe cele i będziemy grać, no ale to też trzeba organizacyjnie jako miasto musi nam pomóc, a na razie tak to wszystko tak idzie od, od wyborów do wyborów.
Okej, no to dziękuję trenerze, życzę powodzenia w dalszych meczach.
Dziękuję bardzo i powodzonka. Dzięki.
Z nami Bartek Żabówka. Bartek, dzisiaj chyba debiut w seniorach, jeśli dobry, do mnie pamięć nie myli.
Tak, dzień dobry, tak, dzisiaj debiut w seniorach. Miałem zaszczyt zagrać w seniorach pierwszy raz.
W ogóle mógł, mógł być to dla ciebie taki dosyć dziwny mecz, bo po pierwsze, pierwsze, pierwsze wystąpienie w meczu seniorów, po drugie jesteś wypożyczony z klubu z Wysokiej właśnie do nas.
Tak, tak, dokładnie. Miałem takie marzenie, że zagrać przeciwko nim i się spełniło, udało mi się. Na zero z tyłu, wygrany mecz, także jestem zadowolony.
No właśnie, broniłeś całą drugą połowę. Chyba większych tam sytuacji do wykazania się nie było, ale zawsze zero z tyłu.
Tak, dokładnie, nic nie było do bronienia, ale zero z tyłu, tak.
Także gratulacje, teraz tylko dalej trenować i dalej się Pawłowi Nawrockiemu, trenerowi, pokazywać.
Dokładnie, dokładnie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Z nami dyrektor sportowy K P Piła, Mariusz Januzik. Mariusz, najpierw parę słów o meczu. Wydaje się, że inny mecz w naszym wykonaniu niż zawsze, taki bardziej spokojny, spokojniejszy, bardziej uważny w tyłach.
A tu się z tobą zgadzam, ale wydaje mi się, że to kwestia taka, że drużyna Wysokiej stała z respektem, stała z tyłu, liczyła chyba na kontrę, tak jest moje przekonanie. Bardzo nas się obawiali.
Mhm. No, pewnie już w pierwszej połowie mogliśmy ten mecz zamknąć, gdyby troszkę skuteczność lepsza była.
A tu zgadzam się, skuteczność mogła być lepsza. Z punktu widzenia kibiców chcielibyśmy oglądać trzy zero w pierwszej połowie, natomiast no cieszą trzy punkty. Ja myślę, że za miesiąc czasu nikt nie będzie pamiętał tego jeden czy dwa zero. Będziemy dopisywali trzy punkty i te trzy punkty są najważniejsze.
Poprosiłem cię do wywiadu, bo nam fajnie tak klamrą spinasz ten mecz, bo z jednej strony jesteś teraz dyrektorem sportowym K P Piła, a z drugiej strony twoje początki piłkarskie to jest właśnie klub z Wysokiej.
To prawda, ale to dwadzieścia lat temu, od tego czasu gram w różnych zespołach pilskich, jestem związany z tym klubem, serducho już piję tutaj, za Piłą. Tyle tutaj robię, że tak naprawdę nie było sentymentu. Tu liczyła się tylko jedna drużyna K P.
No ale podobno kibice w Wysokiej jeszcze do teraz twoje jakieś tam świetne bramki wspominają.
A to prawda, wiesz Macie, ale to zamierzchła przeszłość. Dzisiaj myślę, że jesteśmy tu i teraz, dzisiaj liczy się ten projekt, a tamto to, to już jakieś tam wspominki.
Okej, dzięki.